Siemka, siemka. Wczoraj na profilu facebookowym i twitterowym zrobiliśmy ankietę, w której pytałem Was, czy dzisiaj poznamy pierwszą drużynę, która awansuje do finału konferencji. Większość z Was obstawiała, że tak i mieliście rację, ale o tym opowiedzmy sobie w dzisiejszych sprintach po parkietach NBA, czyli w 48 sekund o każdym meczu dzisiejszej nocy. Dzisiaj w nocy Boston Celtics zakończyli swój sezon. Tak jak większość sezonu regularnego i playoffów rozczarowywała, tak i dzisiejsza postawa również. Kyrie Irving trafił zaledwie 6 z 21 rzutów, Al Horford 4 z 13, Jayson Tatum 3 z 10. Cała drużyna łącznie tylko 29 z 93 oddanych rzutów, co daje marne 31%, a za 3 było jeszcze gorzej, bo tylko 7 z 39 rzutów, co daje raptem 18%. Do tego popełnili jeszcze 14 strat. Oczywiście częściowo to kiepska dyspozycja Celtics, ale nie odbierajmy zasługi kozłom, bo po raz kolejny urządziły prawdziwy pokaz siły. Wrócił po kontuzji Malcolm Brogdon, więc mają jeszcze szerszy skład. Dzisiaj aż 7 zawodników zdobyło co najmniej 10 punktów, a i bronili świetnie, bo zatrzymali Celtics tylko na 39 punktach w pierwszej połowie. I Milwaukee jest pierwszą drużyną, która melduje się w finałach konferencji, czeka na zwycięzcę pojedynku Raptors-Sixers, a przed Bostonem trudne i gorące lato, ale o tym więcej w podsumowaniu drugiej rundy. A w tej serii jak zawsze obydwa kluby oddały łącznie 78 trójek, z czego trafiły zaledwie 25, czyli mniej niż co trzecią. Zanotowały po 15 strat. Golden State już w drugiej kwarcie prowadziło nawet 20 punktami, ale wyraźnie zmęczeni zawodnicy Warriors w trzeciej kwarcie zdobyli tylko 15 punktów i roztrwonili całą przewagę. Do tego jeszcze złe wieści dla fanów Golden State. Kevin Durant na 2 minuty przed końcem trzeciej kwarty, biegnąc bez kontaktu z nikim, nagle wyraźnie coś go szarpnęło w łydce, chwycił się za nią, zszedł do szatni i już na boisko nie wrócił. Sztab medyczny podaje, że to najprawdopodobniej naciągnięcie łydki, ale czekamy na rezonans, bo ewentualna kontuzja Achillesa mogłaby znacząco zmienić układ sił na zachodzie. Nawet pomimo braku Kevina Duranta Houston Rockets ostatecznie nie było w stanie wygrać z Golden State. Choć nie obyło się bez kontrowersji, bo na 10 sekund przed końcem Klay Thompson wyraźnie wyszedł z piłką na out i powinna być piłka dla Rockets przy 3 punktach straty, ale gwizdki milczały i mamy 3-2 dla Warriors. Jesteśmy już po piątej kolejce spotkań w drugiej rundzie. Milwaukee Bucks jako pierwsi zapewnili sobie awans do finałów konferencji. Dzisiaj w nocy będą próbowali to zrobić Denver Nuggets i Toronto Raptors, ale jestem przekonany, że zarówno Philadelphia 76ers, jak i Portland Trail Blazers łatwo u siebie skóry nie sprzedadzą. Oglądajcie w nocy mecze, a jutro rano zapraszam na sprinty, wszystko sobie podsumujemy. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.